FRITZ!Powerline zmienia każde gniazdko elektryczne w bezpieczny i szybki port sieciowy. W ten sposób bez konieczności układania nowych kabli można podłączyć do sieci domowej dowolne urządzenia sieciowe, wykorzystując istniejącą już instalację elektryczną. Jeśli router FritzBox zostanie połączony z jednym z adapterów FRITZ!Powerline, połączenie z internetem nawiązane przez FritzBox będzie przekazywane przez instalację elektryczną. Wydajna technologia Powerline osiągająca prędkość do pięciuset megabitów na sekundę jest doskonałym rozwiązaniem do zastosowań wymagających dużej szerokości pasma, takich jak telewizja H D, wideo trzy D i media strumieniowe. Adaptery FRITZ!Powerline nie wymagają żadnej dodatkowej konfiguracji, aby tworzyć stabilne połączenie w całym domu, nawet w oddalonych od siebie pomieszczeniach. Dzięki temu Powerline jest idealnym rozwiązaniem zapewniającym dostęp do sieci LAN lub W LAN w pomieszczeniach, w których warunki utrudniają bezpośrednie podłączenie przez sieć bezprzewodową do FritzBox lub ułożenie kabli sieciowych. Aby połączyć ze sobą parę adapterów FRITZ!Powerline, wystarczy podłączyć je do dwóch gniazdek elektrycznych. Należy jednak unikać listew zasilających, ponieważ mogą one zmniejszać wydajność sieci Powerline. Powinno się także zwrócić uwagę, aby obydwa adaptery były podłączone do tego samego licznika prądu, co jest powszechnym zjawiskiem w przypadku prywatnych domów i mieszkań. W adapterach FRITZ!Powerline dioda Powerline sygnalizuje bezpieczne nawiązanie połączenia automatycznie szyfrowanego sto dwudziestoośmiobitowym kluczem A E S. Aby podłączyć urządzenie do sieci, należy wpiąć je do portu LAN danego adaptera FRITZ!Powerline. Gdy wszystkie diody zaświecą się na zielono, konfiguracja jest zakończona. W jednej instalacji elektrycznej jednocześnie może pracować maksymalnie szesnaście adapterów Powerline. Włączanie nowych urządzeń FRITZ!Powerline do istniejącej sieci jest bardzo proste. Wystarczy wpiąć nowy adapter FRITZ!Powerline do gniazdka. Nacisnąć przycisk Security, aby nawiązać nowe połączenie. Następnie w ciągu dwóch minut trzeba przytrzymać przycisk Security na podłączonym już wcześniej do sieci domowej adapterze Powerline. I gotowe! Podobnie należy postępować w przypadku podłączania do sieci kolejnych adapterów, bez konieczności wykonywania dodatkowej konfiguracji.